Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
Kraków.
Rozmawiam z zastępcą prokuratora generalnego Michałem Ostrowskim. Panie prokuratorze, trwa śledztwo wymierzone w pana. No na razie nie przeciwko panu formalnie, ale wiadomo, że pan jest jego obiektem. Śledztwo przekroczenie uprawnień. Jak pan może skomentować tą informację o wszczęciu śledztwa?
To znaczy, to jest kolejny przejaw braku profesjonalizmu ze strony pana Bodnara i jego ekipy medialnej. Ja się dowiedziałem o tym z konferencji, zresztą bardzo niedorzecznej i bardzo nielogicznej, pani Adamiak i pana Nowaka. No, o takich rzeczach się nie informuje publicznie. Ja o swoim śledztwie nie informowałem nikogo publicznie. Natomiast ja nie rozumiem, o co jest to śledztwo, skoro pan Bodnar stwierdził, że należy to śledztwo kontynuować przez innego prokuratora, ale mniejsza z tym. Jeżeli on twierdzi, że to było moje prywatne śledztwo, to ja mam wrażenie, że ta wendeta w tej chwili Prokuratury Krajowej, to zastraszanie, nie, ta próba, bo ja się nie dam zastraszyć, to jest też element prywatnego śledztwa, które pan prokurator Bodnar postanowił wszcząć wobec mnie, żeby mnie zastraszyć. Ja się zastraszyć nie dam, natomiast chodzi o prokuratorów. Ci prokuratorzy, którzy wykonują codziennie czynności procesowe, mogą się czuć zagrożeni, że ich też to może spotkać. A to jest bardzo niebezpieczne dla postępowań karnych i w szczególności dla pokrzywdzonych.
Jednym z tych zarzutów, używam tego słowa tak potocznie, nie w procedurze karnej, jednym z tych zarzutów, które zostały tam podniesione na konferencji, była tak już szeroko komentowana kwestia pana znajomości z prezesem Trybunału Konstytucyjnego Bogdanem Święczkowskim. I prokuratorzy wspominali, że no na panu ciążył jakoby jakiś obowiązek samowyłączenia, autowyłączenia ze sprawy.
To jest bzdura, panie redaktorze. Jeżeli na kimkolwiek by ciążył obowiązek wyłączenia z tej sprawy, to na prokuratorze generalnym, bo on jest obiektem tego śledztwa, o czym on doskonale wie i dowiedział się ode mnie o tym bezpośrednio po tym, jak ja to śledztwo wszcząłem, więc proszę nie manipulować i nie odwracać faktów.
Czy ja nie manipuluję, ja wspominam tylko o tym, co było mówione na konferencji.
Ale manipulują rzecznicy pana Bodnara. Ja do pana redaktora nie mam zastrzeżeń.
Natomiast manipulują rzecznicy pana Bodnara, odwracają kota ogonem. Tutaj śledztwo jest w stronę pana Bodnara, pana marszałka Hołowni, pana premiera Tuska, pani marszałek Senatu, a nie wobec pana prezesa Trybunału Konstytucyjnego, który złożył zeznania pod rygorem odpowiedzialności karnej. Ja go przesłuchałem jako prezesa Trybunału, a nie jako kolegę.
Ale te przepisy dotyczące takiego samowyłączenia się sędziego czy prokuratora istnieją. Niech pan wyjaśni słuchaczom, jak to jest, czy ta po prostu, gdzie przebiega ta linia taka demarkacyjna między tym wyłączeniem a niewyłączeniem, bo prokuratorzy, przedstawiciele pana Bodnara tak to przedstawili, jakby w oczywisty sposób pan po prostu naruszył prawo, nie wyłączając się.
To niech przedstawiciele pana Bodnara zapoznają się z kodeksem postępowania karnego. Pan prezes Trybunału Konstytucyjnego Bogdan Święczkowski nie jest członkiem mojej rodziny, nie jest bardzo bliskim moim znajomym, jest moim kolegą, nie przeczę, tak samo jak on nie przeczy, ale on nie jest obiektem tego śledztwa. Obiektem tego śledztwa jest pan Bodnar. Niech pan Bodnar się wyłączy. Niech pan Bodnar zrobi wszystko, żeby to śledztwo trafiło do obiektywnego prokuratora, a nie zabrał mi to śledztwo, zapoznał się z aktami i wykonuje czynności nie tylko gdy chodzi o to śledztwo, bo skierował to z tego co wiem do innego prokuratora, ale także grozi mi postępowaniem karnym i postępowaniem dyscyplinarnym, więc tutaj niech pan Bodnar zapozna się z kodeksem postępowania karnego i wykonuje te przepisy, które realizuje te przepisy, które mówią o wyłączeniu się ze sprawy.
Drugim przedmiotem tego i postępowania dyscyplinarnego, i karnego ma być ta kwestia tej już legendarnej, <laughs> można powiedzieć, sygnatury DS, której sprawa nie miała. Niech pan, panie prokuratorze, niech pan, to już, tak, to już było okej, ale mi chodzi o pogłębienie tej wiedzy, bo nie spotkałem się do tej pory z jakimś takim bardziej precyzyjnym wyjaśnieniem, gdzie w ogóle w przepisach dotyczących funkcjonowania organów ścigania, w których przepisach są zapisane te sygnatury?
To jest bzdura do kwadratu.
Bo nie jest to w kodeksie postępowania karnego, nie jest to w
No, oczywiście, to są przepisy, które reguluje regulamin biurowości prokuratury. To jest naprawdę kwestia bardzo wtórna, a tym bardziej, że ja o ten tak zwany numerek DS-u, który naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia w tej sprawie, zwracałem się do pana prokuratora generalnego dwukrotnie i tego numeru nie otrzymałem. To jest jego problem, problem jego służb, jego sekretariatu. Natomiast jeżeli, panie redaktorze, wracamy do meritum. Jak prokurator jedzie na miejsce zdarzenia, Wykonuje czynności. To co? Najpierw jedzie po numerek? Nie. Najpierw wykonuje czynności. Tak jak ja to robiłem. Ale jednocześnie zwracałem się o nadanie tego kolejnego numeru. Natomiast numer dziennika kancelaryjnego był nadany od samego początku. I mówię, to jest
Znaczy to jest sytuacja troszkę inna, bo jeżeli prokurator taki na dyżurze jedzie na czynności, no to to są czynności sprawdzające jeszcze przed wszczęciem śledztwa, także
Nie, to nie są czynności sprawdzające, to są czynności w tak zwanym niezbędnym zakresie, panie redaktorze.
ale przed wszczęciem śledztwa, także to ten przykład to...
No ale ja wszcząłem śledztwo i godzinę później zwróciłem się o nadanie tego numeru. Proszę z tego numeru nie robić jakiegoś fetyszu, panie redaktorze.
Nie, ja nie robię, chciałem...
Proszę przeczytać sobie kodeks postępowania karnego, proszę przeczytać przepisy wewnętrzne prokuratury, a nie tutaj pytać o jakiś numer DS. Niech się pan pyta pani Adamiak odnośnie tego przepisu i nadawania numeru.
No o to się pytałem na konferencji, nie uzyskałem zbyt satysfakcjonującej odpowiedzi. Natomiast dopytuję się o to, bo jeśli dobrze rozumiem, to te przepisy, które mówią o tych sygnaturach, są de facto adresowane do pracowników sekretariatów, prawda?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Czyli rozumiem, że jak gdyby to zaangażowanie no, w jakimś sensie prokuratorów w procedurę nadawania tych sygnatur, no jest to jakaś taka pragmatyka służbowa, ale de facto są za to odpowiedzialni pracownicy techniczni. No więc jak można stawiać zarzut przekroczenia uprawnień prokuratorowi, który
Tak, i chodziło... Znaczy ja nie mam uprawnień do nadawania takich numerków. Ja się zwróciłem do prokuratora generalnego godzinę po wszczęciu śledztwa, żeby on spowodował, bo przecież on też nie ma do tego uprawnień, nadanie odpowiedniego numeru DS. To, czy on to zrobił, czy nie zrobił, to jest problem jego obiegu dokumentów, jego obsługi, a nie mój. Ja wykonywałem czynności procesowe zgodnie z prawem, które są skuteczne i są ważne.
wyjaśnijmy jeszcze jedną rzecz. Pan się zwrócił, czy Adam Bodnar był,
Pisemnie.
tak, to pan wspominał, czy Adam Bodnar był właściwym adresatem? Czy pan się zwrócił do Adama Bodnara dlatego, że nie ma obecnie legalnego prokuratora krajowego w budynku prokuratury? Czy Adam Bodnar był właściwym...
To znaczy tak, po pierwsze nie ma legalnego prokuratora krajowego w budynku prokuratury, a po drugie pan Adam Bodnar nakazał mi osobiście przeprowadzać czynności śledcze w różnych sprawach, bo powołał się na odpowiedni artykuł ustawy Prawa o prokuraturze i ja te czynności wykonałem i jako jego bezpośredni podwładny I o tym go poinformowałem, a to, co on potem zrobił, jego biuro odnośnie nadawania numeru DS, to naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia, panie redaktorze. To jest bzdura, więc wręcz powiem. Naprawdę tu nie chodzi o numerek DS-u, to chodzi o skuteczność czynności procesowych, które ja wykonałem, a było ich wiele. I one były bardzo istotne.
No, chyba nie przekonało to pana Bodnara. Proszę jeszcze powiedzieć,
Ale to nie jest moja sprawa, co przekonuje pana Bodnara. Niech pan Bodnar doczyta przepisy i niech naprawdę zacznie wreszcie realizować to, co należy także do niego, a nie wymagać tylko od podwładnych, żeby oni wykonywali czynności, o których on nie ma bladego pojęcia. Takie mam odczucie.
czy pan, panie prokuratorze, pomijając to zapowiedziane odwołanie w tym postępowaniu dyscyplinarnym, tak? Bo to z tego co pamiętam, pan chyba o tym mówi, czy pan planuje jeszcze jakieś inne czynności czy działania mające na celu obronę dobrego imienia? Nie wiem, są różne urzędy, jest Rzecznik Praw Obywatelskich, czy coś takiego.
Panie redaktorze, ja sobie poradzę. Ja sobie poradzę. Ja jestem doświadczonym prokuratorem z blisko 30-letnim stażem. Ja nie potrzebuję też jakiejś szczególnej ochrony prawnej ze strony organów zewnętrznych. Ja sobie poradzę. Chodzi o innych prokuratorów. O tych prokuratorów, którzy wykonują na bieżąco czynności śledcze w tej chwili, którzy mogą się czuć zastraszeni, bo skoro można było zrobić to ze mną, czyli zawiesić mnie w czynnościach za legalne czynności, za to, że informowałem prokuratora generalnego tak, jak on chciał, mimo że tak naprawdę nie powinienem, bo śledztwo dotyczy jego, ale to jest już, mówię, problem pana Bodnara. No to można to zrobić z każdym prokuratorem. I sparaliżować każde śledztwo.
A jeszcze na chwilę wracając do kwestii tego odwołania w postępowaniu dyscyplinarnym, odwołania dotyczącego zawieszenia, no, ten sąd dyscyplinarny, który obecnie jest już naznaczony tym grzechem pierworodnym nielegalnego odwołania Dariusza Barskiego, bo są to ci tak zwani, no można ich tak nazwać, neosędziowie dyscyplinarni. Czy mimo to zamierza pan tam skierować zażalenie?
Tak, mimo to zamierzam skierować tam odwołanie, mimo że rzeczywiście to nie są legalni sędziowie. Natomiast no, ja muszę wykorzystać ten środek prawny. Ja nie mogę anarchizować prawa tak, jak to robi pan prokurator generalny Adam Bodnar.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie prokuratorze.
Dziękuję.
Krab.